Wraz ze mną Tomasz Tragarz po zakończonym tutaj w Łowisku pojedynku ligowym. Co najważniejsze, zwycięstwo. W końcu dopisujemy trzy ligowe punkty.
Tak, dzisiaj celem numer jeden było zwycięstwo. E, wiadomo, wszyscy jakie mieliśmy nastroje po ostatnim meczu. Dzisiaj chcieliśmy przede wszystkim zmazać tą plamę i przede wszystkim wygrać mecz. E, z przeciągu meczu uważam, że przeciwnik postawił solidne warunki. Widać, że byli wybiegani, dosyć fizyczna drużyna. Pomimo tego uważam, że, że przeważaliśmy przez cały mecz. Stworzyliśmy dużo więcej sytuacji. Po prostu musimy popracować nad finalizacją.
Mecz bardzo intensywny, mecz niezwykle drenujący, jeśli chodzi o ten poziom zaangażowania boiskowego. Sporo pojedynków jeden na jeden, które trzeba było rozstrzygać na własną korzyść.
Tak, gospodarze tu też chcieli wygrać. Awansowali, dostali puchar przed meczem, dużo ludzi tutaj przyszło, chcieli też się fajnie pokazać przed własną publicznością. W ostatnim meczu wygrali cztery zero i widać, że ta drużyna też nieprzypadkowo awansowała, bo no, trzeba im przyznać, że wolicjonalnie intensywności im nie brakuje.
Ten charakter, który dzisiaj pokazaliście na boisku, ta zadziorność, wola walki. No właśnie, jak można to zestawić z tym niekoniecznie fartownym pierwszym meczem?
Fuh, no tutaj nie chciałbym też chłopakom odmawiać zaangażowania w pierwszym meczu. Po prostu popełniliśmy za dużo błędów, a drużyna taka jak Nowotaniec, gdzie są za-, jakościowi zawodnicy, no po prostu to skrzętnie wykorzystywała. Może gdzieś na poziomie okręgowym by to się jeszcze tak nie uwidoczniało, a tutaj się wszystko, e, zerowało. Więc, e, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj naprawdę chłopaki dali z siebie wszystko, trzeba powiedzieć, w tych dzisiejszych trudnych warunkach.
Jakie emocje wam towarzyszyły przed dzisiejszym pojedynkiem? Bo wiadomo, jechaliśmy na grunt Beniaminka, bądź co bądź, ale Beniaminka zbudowanego pierwszym ligowym zwycięstwem.
No tutaj na pewno chęć zm-, zmazania tej plany, plamy, tutaj chłopaki chcieli wszystko zrobić, ja również i trener, i, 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 i zarząd, i wszyscy chcieli tutaj, po prostu chcieliśmy zmazać tą plamę i największą emocją, którą bym tutaj powiedział, która nam dopisywała, to była po prostu sportowa złość. Powiedzieliśmy, co na co nas stać.
Jak ty czujesz się w nowych barwach, w nowym zespole, bo no, niedawno dołączyłeś do ekipy Błękitnych Ropczyce i stałeś się też poniekąd filarem bloku defensywnego.
No tutaj chłopaki mnie bardzo fajnie przyjęli. E, przyszedłem tutaj Ropczy, do Ropczyc głównie z tego z-, względu, że, e, zarząd i trener byli bardzo zdeterminowani, ale przede wszystkim tutaj chłopaki byli zdeterminowani, żebym ja tutaj przyszedł, rozmawialiśmy i z trenerem, i z zarządem, chłopaki do mnie pisali, dzwonili. E, to jest mega budujące, jeżeli drużyna cię chce i, i, i od razu się to gdzieś zazębia. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem, chłopaki mnie fajnie przyjęli, atmosfera dopisuje, teraz tylko dopisywać trzy punkty i oby tak dalej.
No właśnie, jak to dzisiejsze zwycięstwo wyszarpane po niesamowitej, zażartej walce może podziałać na nasz zespół? Wszak środa, liga przyspiesza i za momencik będziemy gościć na własnym terenie ekipę Stali Sanok?
No na pewno motywująco. No przede wszystkim te trzy punkty dają troszeczkę tlenu, troszeczkę oddechu. Wiemy, jaką jakość dysponujemy w zespole. Po prostu teraz trzeba troszeczkę czasu, żeby to wszystko się zazębiło. Chłopaki, które tutaj przyszli, którzy tutaj są, żeby po prostu się zgrali i żebyśmy nabrali tych tak zwanych, potocznie mówiąc, automatyzmów.
No i na koniec na pewno kamień z serca trenera spadł, ponieważ no, widać było, że przeżywał niesamowicie to, co wydarzyło się na inaugurację.
Tak, tak, te pierwsze mecze też na inaugurację są bardzo ciężkie. Nie ma znaczenia, czy to Beniaminek, czy ligowy wyjadacz. Każdy chce się pokazać, każdy chce dobrze wejść w ligę i myślę, że, że to jest takie najważniejsze, żeby dobrze ruszyć. No wszystkim spadł ten kamień z serca. Troszeczkę tlenu, tak jak mówię, dla nas i dzisiaj się cieszymy ze, ze zwycięstwa, a od poniedziałku wracamy do pracy i skupiamy się na kolejnym meczu.
Tomasz Tragarz, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.